We're going to start a study today
Rozpoczynamy dzisiaj cykl nauczania zatytułowany Wszystko, czego nauczał Jezus.
titled All That Jesus Taught. And the burden I have on my heart
I ciężar, który mam na sercu, jest taki, aby rozważyć wielkie posłanie.
is to bring a balance in this matter of fulfilling the Great Commission.
Wszyscy chrześcijanie wiedzą, jak ważne jest to wielkie posłanie, jakie Jezus zostawił swoim uczniom, zanim opuścił tę ziemię.
All Christians know how important it is to fulfill what is known as the Great Commission Jesus gave to his disciples just before he left this earth.
Pierwsza część tego wielkiego posłania znajduje się w szesnastym rozdziale Ewangelii Marka, wiersz piętnasty.
The first part of that Great Commission is found in Mark's Gospel, chapter sixteen and verse fifteen.
Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
Go into all the world and preach the gospel to all.
Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony.
He who believes and is baptized will be saved. He who does not believe will be condemned.
Jest jeszcze druga część tego wielkiego posłania, która znajduje się w Ewangelii Mateusza w dwudziestym ósmym rozdziale, wiersze od osiemnastego do dwudziestego.
But there's another part of this Great Commission. I call it the other half of it, which is described in Matthew chapter twenty-eight and verses eighteen to twenty.
Tam czytamy, że Jezus powiedział: Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi.
And there it says, all authority, Jesus said, all authority has been given to me in heaven and on earth.
Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem.
Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, teaching them to observe all that I commanded you.
A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kiedy obserwuję chrześcijaństwo, chrześcijańskie zbory i misje chrześcijańskie przez ostatnie pięćdziesiąt dwa lata od mojego nowego narodzenia, moje spostrzeżenie jest takie, że większość chrześcijan koncentruje się na Ewangelii Marka szesnaście piętnaście, na tym aspekcie wielkiego posłania, a niewielu koncentruje się na Ewangelii Mateusza dwadzieścia osiem, wiersz dziewiętnasty.
And lo, I am with you always, even to the end of the age. Now, as I've observed Christendom and born-again Christians and Christian missions and Christian churches in the last fifty-two years since I was born again, I find that most Christians major on the Mark sixteen fifteen aspect of the Great Commission, and very few major on Matthew twenty-eight, verse nineteen.
Myślę, że może nawet dziewięćdziesiąt dziewięć procent koncentruje się na Marka szesnaście piętnaście, a tylko jeden procent na Ewangelii Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście i dwadzieścia.
My guess would be ninety-nine percent major on Mark sixteen and about one percent major on Matthew twenty-eight, verse nineteen and twenty.
Gdybyśmy chcieli to zilustrować, to moglibyśmy powiedzieć o setce ludzi, którzy dźwigają wielką kłodę drzewa i mamy dziewięćdziesięciu dziewięciu ludzi po jednej stronie tej kłody, a jedna osoba na drugim krańcu, zmagająca się, by podnieść tą część kłody.
So this is, uh, to use an illustration, it would be like a hundred people carrying a log and ninety-nine people at one end of the log and one person at the other end of the log struggling to pull that log. That's the way I see it. So I found that the commission the Lord gave me when I began to teach the Word as He gifted me, was to emphasize that other aspect of the Great Commission, the one which is being Fulfilled only by about one percent, whereas it should be fifty fifty.
Tak to widzę. I posłanie, które Pan skierował do mnie, gdy zacząłem nauczać Słowa Bożego, to podkreślanie tego drugiego aspektu wielkiego posłania, na którym akcent kładzie około jeden procent chrześcijan, gdzie powinno być pół na pół. Pierwsza część tego wielkiego posłania dotyczy ewangelizacji i pracy misyjnej, udawanie się do niezdobytych miejsc.
The first part of the Great Commission is what we call evangelism and what generally called missional work, going out into unreached areas, very essential to bring the message of the gospel where man is sin, all have sinned and come short of the glory of God.
Bardzo ważna część, by zanieść Ewangelię ludziom w grzechu, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im jest chwały Bożej, a Chrystus umarł za grzech świata i On jest jedyną drogą do Ojca.
Christ died sins of the world. He is the only way to the Father. Christ raised from the dead, and he who believes in him and is baptized will be saved.
Chrystus powstał z martwych i kto wierzy w Niego i da się ochrzcić, będzie zbawiony, a kto nie wierzy, będzie potępiony.
He who does not believe will be condemned. But did the Lord want
Ale czy Pan chce, aby tu się ta praca zatrzymała, że ktoś wierzy, uznaje, że jest grzesznikiem, przyjmuje Chrystusa jako swego Zbawiciela?
to stop there? That once a person has believed, accepted the fact that he's a sinner, received Christ as his Savior, is that all?
Czy to jest wszystko? A co z tym fragmentem z Ewangelii Mateusza dwadzieścia osiem, wiersz dziewiętnasty, gdzie Pan Jezus mówi, że mamy iść do wszystkich narodów i czynić ich uczniami?
What about Matthew twenty-eight, verse nineteen, where he said we are to go into all nations and make disciples? Now, what does it mean to be a disciple?
Co to znaczy być uczniem?
Those early apostles who heard that the first time, they had no doubt in their mind as to what is meant by disciple, because Jesus had explained it very clearly to them in Luke's Gospel in chapter fourteen.
Ci pierwsi apostołowie, którzy po raz pierwszy to usłyszeli, nie mieli żadnych wątpliwości, co kryje się pod pojęciem ucznia, ponieważ Jezus to im wyjaśnił bardzo wyraźnie w Ewangelii Łukasza w rozdziale czternastym.
In Luke fourteen, when Jesus saw a great multitude of people
Czytamy tutaj, że szły za nim wielkie tłumy, wiersz dwudziesty piąty Łukasza czternaście, a Jezus odwrócił się do tych wielkich tłumów i powiedział do nich.
coming along with him, we read in Luke fourteen, verse twenty-five, great multitudes were going along with Jesus, and he turned and said to them some of the hardest words that he ever spoke to anyone.
Są to jedne z najtwardszych słów, jakie do nich skierował. Wielu kaznodziejów i pastorów, gdy widzą wielkie tłumy, które przychodzą ich słuchać, nigdy nawet nie pomyślą, by skierować do nich takie słowa.
Now, most preachers and pastors, if they see a great crowd coming to listen, would never dream of speaking words like this.
Ale tutaj widzimy, że Jezus się od nich bardzo różni. On nie był zainteresowany liczbami.
There we see that Jesus is different.
Dzisiaj jest bardzo niewielu chrześcijańskich kaznodziejów, którzy nie interesują się liczbami.
He was not interested in the numbers. Now, there are very few Christian preachers today who are not interested in numbers.
A to, co widzimy w następnych wierszach do końca czternastego rozdziału Ewangelii Łukasza, to podkreślanie przez Jezusa jakości.
What we see in the subsequent verses of Luke chapter fourteen, is Jesus emphasizing quality. He wanted disciples.
On chciał mieć uczniów, a więc odwraca się do nich i mówi: jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, a nawet swego życia, nie może być moim uczniem.
And so he turns round and tells them, if any of you come to me and do not hate your father, mother, wife, children, brothers and sisters, and even your own life, you cannot be.
Tu nie chodzi o to, że nie możesz być uczniem pierwszej czy drugiej kategorii, ale w ogóle nie możesz być uczniem.
It's not that you can be a second level of disciple. You cannot be a disciple.
A więc tutaj widzimy pierwszy warunek uczniostwa.
So here we see the first condition of discipleship.
Biblia mówi nam, że mamy czcić ojca i matkę.
The Bible says that we got to honor our father and mother.
Co więc Jezus ma na myśli, gdy mówi, że mamy mieć w nienawiści swego ojca i matkę?
So what did Jesus mean when he said we got to hate? The relative statement used some strong language sometimes, like keep your right eye
Pan Jezus czasami posługuje się takim językiem, Aby coś wyraźnie podkreślić. Mówi na przykład, gdy gorszy cię prawe oko, to wyłup je. Gdy prawa ręka cię gorszy, odetnij ją. Łatwiej jest przejść wielbłądowi przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebios. Jeśli nie będziecie jedli mego ciała i pili mojej krwi, nie będziecie mieli życia wiecznego. Wiele mocnych słów.
The words that he spoke were spirit and life.
Słowa, które wypowiadał, były duchem i życiem.
So what he meant here was that in comparison with our love for him,
A więc to, co Jezus miał tutaj na myśli, to to, że porównując naszą miłość do Niego, nasza miłość do naszych ziemskich krewnych i braci i sióstr powinna być jak ciemność wobec światłości.
our love for our earthly relatives and brothers and sisters darkness compared to Let me use an illustration.
Aby to zilustrować, przyrównajmy naszą miłość do rodziców, braci i sióstr do światła gwiazd, a nasza miłość do Chrystusa powinna być jak światło słońca.
Your love for your parents, your wife, your brothers, sisters is like the light of the stars. Your love for Christ must be like the light of the sun. And when the sun comes up, the stars, as it were, become dark.
A gdy wschodzi słońce, gwiazdy jakby znikają, chociaż nadal tam są, ale ich nie widać.
They're there, but dark. So that's what it means here. That his means your love for your father and mother almost invisible.
I takie jest tutaj znaczenie. Twoja miłość do ojca i matki jest niemal niewidoczna.
You love them, but in the light of love for Christ, is like the bright shining sun that is almost like dark,
Kochasz ich, ale w świetle miłości do Chrystusa, która jest jak światło słoneczne, tamta miłość zupełnie blednie. Także można nazwać ją nienawiścią.
like hatred, as it were.
I to również oznacza, że nasza miłość do braci, sióstr, rodziców nie powinna powstrzymywać nas przed tym, do czego Pan nas powołuje, abyśmy to robili.
It also means that we should not allow our relatives or brothers or sisters to hinder us from following whatever the Lord may call us to do.
A więc pierwszym warunkiem uczniostwa jest nadrzędna miłość do Chrystusa.
So the first condition of discipleship is supreme love for Christ.
Także miłujemy Chrystusa bardziej niż naszych rodziców, bardziej niż nasze żony, bardziej niż nasze dzieci, bardziej niż jakiegokolwiek brata i siostrę, zarówno w naszych relacjach naturalnego pokrewieństwa, jak również w zborach i bardziej niż nasze własne życie.
So we love Christ more than our parents, more than our wives, more than our children, more than every brother and sister in our blood relationship or within the church, and our own life. Now, would you say that missionary work, evangelism, has brought place where every person who became a born-again Christian?
Czy myślicie, że praca misyjna i ewangelizacja prowadzi ludzi do takiego miejsca?
Would you say that he has come to this place?
Czy myślisz, że ludzie podczas ewangelizacji docierają do takiego miejsca?
Have you yourself, when you claim to be born-again Christian, come to this place where you can say you love Christ supremely more than anyone on this earth?
Czy ty jesteś w takim miejscu, będąc człowiekiem nowonarodzonym? Czy kochasz Chrystusa ponad wszystko i wszystkich na tej ziemi? Według moich obserwacji chrześcijan w różnych krajach na przestrzeni połowy wieku niestety nie widzę, żeby to było prawdą.
Well, in my observation of believers in many lands over these last, these last half century, I don't find that to be true. They've accepted Christ.
Oni przyjęli Chrystusa, śpiewają o przebaczeniu grzechów i o tym, że są na drodze do nieba, ale nie stali się uczniami.
They sing my sins are all forgiven and I'm on my way to heaven. But they haven't become disciples. Second condition of discipleship is mentioned in verse twenty-seven.
Drugim warunkiem uczniostwa jest to, o czym czytamy w wierszu dwudziestym siódmym.
Whoever does not carry his own cross and come after me cannot be my disciple.
Kto nie niesie swego krzyża, a idzie za mną, nie może być moim uczniem.
Again, there's that absolute cannot.
Ponownie mamy tutaj to absolutne zaprzeczenie. Co to znaczy nosić swój krzyż każdego dnia?
What does this mean to carry a cross every day? It says his own cross.
Czytamy tutaj o własnym krzyżu.
I don't have to carry the cross of Jesus Christ. I don't have to carry anybody else's cross.
Ja nie muszę nieść krzyża Jezusa Chrystusa, ani też nie muszę nosić cudzego krzyża, ale muszę nieść mój własny krzyż.
I have to carry my own cross. And in another passage in Luke nine and verse twenty-three, Jesus explained it like this, that if anyone wishes to come after me, Luke nine twenty-three, let him deny himself Take up your cross daily
I w innym fragmencie, w Ewangelii Łukasza w dziewiątym rozdziale i dwudziestym trzecim wierszu, Jezus wyjaśnia to w ten sposób. Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się wyprze samego siebie, niech bierze swój krzyż każdego dnia i idzie za mną.
and follow me. There the word daily is added, which applies here as well.
Tutaj to słowo codziennie jest dodane, które odnosi się także do tego wcześniejszego fragmentu.
So if we are to take up a cross every day of our life, our cross, and follow Christ, it must mean that Christ himself carried a cross daily.
A więc jeśli mamy brać swój krzyż każdego dnia naszego życia i naśladować Chrystusa, to musi to oznaczać, że i Chrystus nosił swój krzyż każdego dnia. W innym wypadku nie mógłby powiedzieć do mnie, bym go naśladował, codziennie biorąc mój krzyż, a więc był wewnętrzny krzyż w życiu Jezusa Chrystusa przez całe Jego trzydzieści trzy i pół roku życia, czego kulminacją był ten fizyczny krzyż, który Jezus dźwigał na wzgórze Golgoty.
Otherwise, how can he ask me to follow him daily taking up my cross? So there was an inward cross in the life of the Lord Jesus all through those thirty-three and a half years, which culminated in the physical cross that he carried at Calvary. So we need to understand what this inward cross was, because if I don't take up that cross in my life, that same spirit motivated the very Jesus in his earthly life, I cannot be his disciple.
Potrzebujemy więc rozumieć, czym był ten wewnętrzny krzyż, ponieważ jeśli nie wezmę tego krzyża w moim życiu, w tym samym duchu, który motywował Jezusa podczas Jego ziemskiego życia, nie mogę być Jego uczniem.
Now today we don't use the word cross much because it's become a symbol of Christianity.
Dzisiaj nie posługujemy się często tym obrazem krzyża, ponieważ krzyż stał się symbolem chrześcijaństwa i ludzie mają złote krzyże, krzyże z kości słoniowej i tym podobne.
People have golden crosses, ivory crosses, and things like that.
Ale kiedy Jezus o tym mówił, to wszyscy wiedzieli, że był to okrutny sposób wykonywania egzekucji, jaki Rzymianie wymyślili.
But in the day when Jesus spoke about it, it was the most horrible means of executing people the Romans had invented. Today, something more appropriate would be the hangman's rope or the electric chair or something like that, or the guillotine.
Dzisiaj bliższym nam obrazem byłoby powieszenie człowieka, albo krzesło elektryczne, albo coś takiego, gilotyna, egzekucja.
Execute. So the cross was a symbol of execution, a man being hanged, put to death
A więc krzyż był symbolem egzekucji, zabiciem człowieka, dlatego że jest przestępcą, gdyż tylko przestępcy byli krzyżowani.
because he's a criminal. Only criminals were crucified.
A więc tutaj Jezus mówi o czymś, co musi być w nas uśmiercone każdego dnia, jeśli mamy za Nim podążać.
So here Jesus is speaking about something in us that must be put to death every day if we are to follow him.
Co to jest? W innym miejscu widzimy, że Jezus mówi o naszym samolubnym życiu.
What is that? In other places, he spoke about our self-life.
Jezus mówi, jeśli ktoś miłuje samego siebie, własne życie, to straci je.
If anyone loves his own life, himself, he will lose it.
A więc krzyż, który musimy codziennie brać na siebie, odnosi się do naszego ego.
So this is the cross that we have to take, where our self crucified every day.
To tak jakbyśmy mówili słowa Jezusa z ogrodu Getsemane.
Or in other words, I say like the words of Jesus in the Garden of Gethsemane, not my will.
Nie moja wola, ale Twoja. Siła naszego ego znajduje się w naszej woli.
The strength of myself is found in my will.
Ja chcę czynić moją własną wolę.
I want to do things my way. I want to do what pleases me.
Chcę robić to, co mi się podoba.
This is the root of all sin.
To jest korzeń wszelkiego grzechu. Jeśli to nie zostanie uśmiercone, Ja nie biorę swego krzyża.
And if that is not put to death,
A widzimy, że to musi mieć miejsce każdego dnia.
Every single day.
Tylko wtedy mogę być uczniem.
Only then can I be a disciple.
Innymi słowy, każdego dnia nie muszę koniecznie mówić tych słów, ale muszę mieć tą postawę, by nie wykonywać mojej własnej woli tego dnia w żadnej dziedzinie, ale będę czynił wolę Boga.
In other words, every single day, I don't have to necessarily say those words, but I must have that attitude where I'm not going to do my will this day in any area, but I'm going to do the will of God.
To jest jedna z rzeczy, o którą Jezus powiedział, że mamy się modlić.
One of the things that Jesus taught us thy will be done on earth
Niech się dzieje Twoja wola na ziemi, tak jak się dzieje w niebie.
in heaven. You know, in heaven, not the angels do their own will.
Wiecie, że w niebie aniołowie nie wykonują swojej własnej woli, ale oni zawsze czekają na to, co Bóg każe im robić.
They always wait upon what God wants them to do.
I to robią każdego jednego dnia w niebie.
And that's what they do every single day in heaven.
A jeśli nasze dni mają być jak niebo na ziemi, jeśli nasze życie ma być niebiańskim życiem, to właśnie w tym leży sekret.
And if our days are to be like the days of heaven on earth, if our life is to be a heavenly life, here's the thy will be done on earth as it is done in heaven.
Niech się dzieje Twoja wola na ziemi, tak jak w niebie.
In other words, my attitude to the Lord is, Lord, I never want to do anything.
Innymi słowy, moje nastawienie wobec Pana jest takie, ja nie chcę czynić mojej własnej woli, nie chcę poślubić kogo ja chcę, nie chcę wziąć pracy, która mi się podoba, ale chcę wiedzieć, jaka jest Twoja wola w każdej jednej dziedzinie.
I don't want to marry whom I like. I don't want to take the job I like. I don't want to live where I like. I want to know what your will is in every single area. Somebody treats me badly, I want to react the way you want me to react, not the way my flesh, myself might want to react.
Jeśli ktoś mnie źle potraktuje, chcę zareagować tak, jak Ty byś zareagował, a nie tak, jak moje ciało, ja sam chciałbym zareagować.
This is the meaning of taking the cross every single day.
To jest znaczenie brania na siebie krzyża.
And he says, if you don't do that,
Jezus mówi, że jeśli tego nie robimy, to absolutnie nie możemy być Jego uczniami.
absolutely cannot be my disciple. So when Jesus says, when we look here at the Great Commission, the other half of the Great Commission in Matthew twenty-eight,
A więc Jezus mówi nam w tym wielkim posłaniu, w tej drugiej części wielkiego posłania z Ewangelii Mateusza dwadzieścia osiem, jak wielu wierzących podąża tą drogą, biorąc na siebie swój krzyż każdego jednego dnia, umierając dla siebie codziennie.
you find that the believers he has met are walking in this way, cross every single day, dying every single day. Are you doing that yourself?
Czy ty sam to robisz?
And there you can see how little the commission given in Matthew twenty-eight, many of them take it seriously by Christians.
Widzimy, jak niewielu chrześcijan traktuje poważnie to poselstwo z Ewangelii Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście.
So the third condition for discipleship is in Luke fourteen, verse
Trzeci warunek uczniostwa znajdujemy w Ewangelii, rozdział czternasty i wiersz trzydziesty trzeci.
The first thing we saw was to love Jesus more than all our relatives, friends,
Pierwszy warunek, jak widzieliśmy, to kochać Jezusa bardziej niż naszych krewnych, przyjaciół i kogokolwiek na ziemi.
The second is to love Jesus above our own self-life and our own will.
Drugi warunek to kochać Jezusa ponad nasze własne życie, naszą własną wolę.
And the third is to love Jesus above all material things.
A trzeci warunek to kochać Jezusa ponad wszystkie rzeczy materialne.
Luke fourteen, verse thirty-three, where Jesus says, none of you, it's an absolute statement, no one of you can be my disciple, fourteen thirty-three, who does not give up or forsake all his own possessions.
Ewangelia Łukasza czternaście, trzydzieści trzy. Jezus mówi, każdy z was, to jest absolutne stwierdzenie, każdy z was, kto nie wyrzeknie się wszystkiego, co posiada.
What does this mean in practical terms? We need to understand it.
Co to oznacza w praktyce?
Does it mean we have to become hermits and
Czy to oznacza, że mamy stać się pustelnikami, udać się do lasu i tam mieszkać, zostawiając wszystko?
Go off live there.
Pan Jezus mówi tu o rzeczach, które posiadają nas.
Possessions refer to those things
Moje posiadanie to to, co mnie posiada.
My possession is what possesses me.
Jeśli mój dom jest tym, co posiadam, to ja trzymam się go mocno, ponieważ jest mój.
My house is my I cling
Ja posiadam go, ale też on posiada mnie.
mine. I possess it, and it possesses me.
Może jest to drogi samochód, który posiadasz, albo cenne papiery wartościowe.
Expensive car or very valuable share.
Ty posiadasz je, ale one też posiadają ciebie, ponieważ twój umysł jest tak zaangażowany w te rzeczy.
Uh, you possess them, and they possess you because your mind is so much on those things.
Nie myślisz o bezwartościowych rzeczach, które masz w domu, ale tylko o tych cennych rzeczach.
Your mind is not on the worthless things that you have in your home, but these very precious possessions.
A więc co to oznacza, że mamy wyrzec się wszystkiego, co posiadamy, jeśli chcemy być Jego uczniami?
So what does it mean when it says that we have to give up our possessions if we are to be his disciples?
Czy mam sprzedać wszystko, co posiadam?
Do I have to sell everything that I have?
Był taki szczególny młody człowiek, który przyszedł do Jezusa, czytamy o nim w Ewangelii Marka w dziesiątym rozdziale, i Jezus powiedział jemu, żeby sprzedał wszystko, co posiada.
There was one particular young man who came to Jesus. We read in Mark, who did tell him to sell all that he had.
Ale Jezus nigdy nie dał tego przykazania wszystkim innym.
But Jesus never gave that command to everyone.
Na przykład Zacheusz powiedział do Jezusa w Ewangelii Łukasza dziewiętnastym rozdziale, że odda połowę swojego majątku biednym i zwróci też wszystkim, których oszukał.
Zacchaeus said in Luke nineteen, give away half the goods to the poor, repay those who he had cheated. And Jesus said, that's fine. He said, salvation has come to this house.
I Jezus powiedział, że to wystarczy i dodał, że zbawienie przyszło do tego domu.
He didn't demand of Zacchaeus he should give up everything like the rich young ruler.
Nie oczekiwał od Zacheusza, że sprzeda wszystko, tak jak powiedział to temu bogatemu młodzieńcowi.
The house of Mary, Martha and Lazarus. Jesus didn't even demand that they should
Kiedy natomiast Jezus był w domu Łazarza i Marty, nie czytamy, żeby cokolwiek im kazał się pozbyć.
So he, he didn't tell everyone that they should sell everything.
A więc Jezus nie mówił wszystkim, że mają wszystko sprzedać.
Like cancer, in some cases, the cancer is so widespread that the doctor says the only way to be cured is by removing the entire organ.
To jest tak jak z rakiem, który czasami jest już tak rozprzestrzeniony w ciele, że lekarz stwierdza, że jedynym sposobem na uleczenie pacjenta jest usunięcie całego organu. Cały wewnętrzny organ może być zajęty przez raka i lekarz mówi, nie ma innego sposobu.
The, an internal organ cancer. The doctor says there's no other way. You got to remove the whole organ, otherwise you'll die.
Trzeba usunąć cały organ, gdyż w przeciwnym wypadku umrzesz.
But in some cases, the cancer is not spread so much, and they need to cut out just a little bit.
Ale w innych przypadkach rak jeszcze tak się nie rozprzestrzenił i wystarczy wyciąć tylko jakąś część.
So the love of money is like a cancer. In the case of that rich young ruler,
I miłość pieniędzy można przyrównać do raka. W przypadku tego bogatego młodzieńca to się tak rozprzestrzeniło, że Jezus musiał powiedzieć mu, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj to ubogim.
it had spread so much that the Lord had to tell him, you got to sell all that you have to the poor. But in the case of others, in Zacchaeus, it was less.
Ale w przypadku innych, tak jak Zacheusza, to było coś innego.
In the case of Mary and Martha, it was much less.
A w przypadku Łazarza i Marty było tego jeszcze mniej.
So he didn't give that same command to everyone. It depends on how much the love of money has gripped you, how widespread that cancer is in your life,
Jezus nie dawał tego samego przykazania wszystkim. To wszystko zależało od tego, jak bardzo byli zniewoleni miłością pieniędzy, jak bardzo ten rak rozprzestrzenił się w ich życiu.
determines how much the Lord will tell you actually give up possession. But this attitude of forsaking what you have is understood perhaps best by
Od tego jest zależne, co Pan powie, ile masz sprzedać i czego masz się pozbyć. Ale ta postawa wyrzeczenia się wszystkiego, co posiadamy, może być chyba najlepiej zrozumiana w odniesieniu do historii Abrahama i Izaaka.
the story of Abraham and Isaac.
Abraham posiadał Izaaka jako swoją własność.
Abraham possessed Isaac as his own.
Kochał go i traktował jak swoją własność.
He, he loved him, he possessed him.
Był umiłowanym jego serca i troszczył się o niego bardziej niż nawet o swoją własną żonę.
He was the darling of his heart, cared more for him than even for his wife.
I Bóg widział, że Izaak jest swego rodzaju bożkiem w sercu Abrahama.
And God saw that Isaac was a little idol in Abraham.
Można powiedzieć, że Izaak stał się Bogiem Abrahama.
Isaac was actually
Tak bardzo go kochał.
he loved him.
I Bóg chciał go uwolnić od tego bałwochwalstwa, posiadania Izaaka.
And God wanted to detach him from that idolatry of
A więc nakazał mu zabrać go na górę Moraja i tam go ofiarować, pozbyć się go.
So he said, take him to Mount Moriah and get rid of him. And Abraham obeyed.
I Abraham był posłuszny.
God gave him three days to think about it. He walked all the way three days to Mount Moriah and said, yes, Lord, I worship you.
Bóg dał mu trzy dni, żeby o tym pomyślał. Przez trzy dni szedł na tą górę Moria i powiedział: tak, Panie, wielbię Ciebie i ofiaruję Tobie Izaaka.
I offer Isaac up to you. But as he took the knife to slay Isaac, stop.
I gdy podniósł rękę z nożem, aby zabić Izaaka, Bóg powiedział: zatrzymaj się, zabierz go do domu.
Take him home.
I od tego dnia możemy powiedzieć, że Abraham nie posiadał Izaaka, ale miał go.
So from that day onwards, we can say Abraham did not possess Isaac, he had him.
Nadal był w jego domu, nadal był jego synem, nie umarł, żył, ale już nigdy go nie posiadał.
He was still in his house. He was still his son. He was still his son. He wasn't dead.
I to jest piękny obraz tego, co oznacza wyrzeczenie się wszystkiego, co posiadamy.
But he never possessed him. And that's a very beautiful picture of what it means to forsake our possessions.
Pomyśl o tym, co jest najcenniejsze dla ciebie.
Think of the things that are most valuable, earthly things, material things you have in your life.
Jakieś ziemskie, materialne rzeczy, które masz w swoim życiu.
What are the things that you value very, very, very
Co takiego sobie cenisz i co jest bardzo, bardzo ważne dla ciebie? Może potrzebujesz nawet zrobić listę tych rzeczy.
much? You make a list. Those are your possessions.
To są rzeczy, które posiadasz.
And you've got to be very honest. If you want to really be a disciple, you've got to be honest about what your possessions really are.
I musisz być tutaj szczery, jeśli naprawdę chcesz być uczniem. Musisz być szczery wobec tego, co posiadasz.
And then you must decide,
I wtedy musisz zadać sobie pytanie, czy jesteś gotów porzucić to nastawienie posiadania tych rzeczy.
am I willing to stop having a possessive attitude?
To posiadanie to trzymanie tych rzeczy mocno.
It's like, you know, possession would be when you hold on to something tightly.
Na przykład, jeśli wezmę do ręki ten długopis i trzymam go mocno w mojej dłoni, to posiadam go.
For example, if I hold this pen tightly in my hand, I'm possessing.
To może być twój dom, to może być konto bankowe, to mogą być papiery wartościowe, to może być samochód, to może być cokolwiek wartościowego, jakaś nieruchomość, cokolwiek.
It could be your house, bank account, it could be your stocks or shares, it could be your car, it could be anything valuable, property, real estate.
Mieć to, to otworzyć dłoń i nadal to tam jest.
To have it means you open your palm and it's still there.
Nadal jest na twojej dłoni, nie trafia do nikogo innego.
It's in your palm, you're not going to somebody else.
I mówisz: Panie, wiem, że to nie należy do mnie, ale jest Twoje.
You say, Lord, I recognize this is not
Dałeś to mi, ja jestem zarządcą i chcę się tym dobrze, wiernie posługiwać, ale nie będę miał postawy posiadania wobec tego.
something of mine, it's yours. You've given it to me and I'm a steward and I want to be faithful, but I'm not going to be possessive of it. This doesn't possess me.
Nie chcę, żeby to mnie posiadało.
I
Mam to i dziękuję Ci za to i za to, że mnie kochasz.
thank you for allowing me to have it.
Tu jest różnica między posiadaniem i korzystaniem z czegoś.
So this is the difference between possessing and having. And it says here that I must forsake all my possessions.
Czytamy, że musimy wyrzec się wszystkiego, co posiadamy.
I still have many things that the Lord gives back to me.
Mogę mieć wiele rzeczy, które Pan mi daje, I mogę się nimi posługiwać, ale już ich nie posiadam.
And I can use them. I no longer possess them. So the third condition of discipleship is that I love Jesus more than all earthly things.
A więc trzeci warunek uczniostwa jest taki, że kocham Jezusa bardziej niż wszystkie ziemskie rzeczy.
So here we have three conditions of discipleship in Luke fourteen.
A więc mamy tutaj trzy warunki uczniostwa w Ewangelii Łukasza w czternastym rozdziale.
First, we love Christ more than anyone and any human being on this earth.
Po pierwsze, kochamy Jezusa bardziej niż kogokolwiek, jakiegokolwiek człowieka na tej ziemi.
Whom have I on earth but thee? And there is nothing and no one I desire on earth more than
Kogóż mam w niebie, jeśli nie Ciebie? I niczego i nikogo na ziemi nie pożądam bardziej niż Ciebie.
Psalm seventy-three.
To parafraza Psalmu siedemdziesiątego trzeciego, wiersz dwudziesty piąty.
This is the confession of a true disciple.
To jest wyznanie prawdziwego ucznia.
I do not desire anything on earth more than Christ.
Nie pragnę niczego na ziemi bardziej niż Chrystusa.
Psalm seventy-three twenty.
Psalm siedemdziesiąt trzy, wiersz dwadzieścia piąty.
Second condition of discipleship is I want to love Christ more than my own will and my own choice.
Drugim warunkiem uczniostwa chcę kochać Chrystusa bardziej niż moją własną wolę, moje własne wybory.
Lord, I don't desire my choice any matter.
Panie, nie pragnę moich wyborów w żadnej kwestii. Pragnę, by Twoja wola realizowała się w każdej dziedzinie mego życia.
I want your will in every single area of my life.
Jak mam spędzać mój czas, moje pieniądze, moją energię, całe moje życie, moje ambicje, moja przyszłość, wszystko kładę u stóp Jezusa.
How I spend my time, my money, my energy, my life, my ambition, my future, it all lay at the feet of Jesus. And the third condition that, that I don't possess anything, that everything on earth
I trzeci warunek jest taki, że niczego nie posiadam, że wszystko, co mam na tej ziemi, trzymam w otwartych dłoniach.
I hold loose.
Chrystus jest dla mnie cenniejszy od wszystkich tych rzeczy.
Christ means more to me than all those things.
Jeśli Pan zabierze któreś z tych rzeczy lub stracę jakieś z tych rzeczy, powiem tak, jak powiedział Hiob w pierwszym rozdziale Księgi Hioba.
The Lord takes away some of those things, or I lose some of those things. I say like Job said, Job chapter one, the Lord gave and the Lord has taken away.
Pan dał, Pan wziął, niech będzie pochwalone imię Pana.
Blessed be the name of the Lord.
To jest postawa prawdziwego ucznia.
Attitude of disciple.
Jeśli jakaś osoba nie spełnia tych trzech warunków uczniostwa, według Łukasza czternaście nie jest uczniem Jezusa.
Now, if a person does not fulfill these three conditions of discipleship, is not into fourteen, is not a disciple.
A więc gdy Jezus powiedział swoim uczniom, by szli do wszystkich narodów, Ewangelia Mateusza dwadzieścia osiem, wiersz dziewiętnasty, iść do wszystkich narodów i czynić uczniami, uważał, że należy przyprowadzić ludzi nie tylko do miejsca, w którym poznają Chrystusa jako tego, który przebacza ich grzechy, ale jako Pana, co oznacza, że kochamy Go bardziej niż kogokolwiek na tej ziemi, bardziej niż nasze własne życie, bardziej niż naszą własną wolę i bardziej niż wszystko, co posiadamy na tej ziemi.
So when Jesus told his apostles to go to every nation, Matthew twenty-eight nineteen, go to every single nation and make disciples, he meant that you've got to bring people not only to the place where they know Christ as forgiver of their sins, but as their Lord. That means we love him more than anyone on earth, more than our own life, more than our own will, and more than all the things we possess on earth. He means more to us than all of that.
On znaczy dla nas więcej niż to wszystko.
Now, will you say that Christian missionaries and evangelists will preach the gospel?
Czy możemy powiedzieć, że chrześcijańscy misjonarze i ci, którzy głoszą Ewangelię, wypełnili tą drugą część wielkiego posłania?
Have fulfilled that second part of the Great Commission?
Ja twierdzę, że nie. Dlatego posługuję się tym zestawieniem dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi, którzy wypełniają posłannictwo z Marka szesnaście piętnaście, a tylko jeden procent wypełnia posłanie z Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście dwadzieścia, dziewięćdziesięciu dziewięciu ludzi po jednej stronie kłody, a tylko jedna osoba po drugiej stronie kłody.
I would say no. This is why I use that illustration of ninety-nine percent person who does fifteen, and one percent fulfilling Matthew twenty-eight, nineteen, ninety-nine people holding one end of the log and one person holding up the other end of the log. That's why I the Lord called me to go and help the people of the one person holding up one end of the log.
Dlatego też, gdy Pan mnie powołał, zająłem się pomocą temu jednemu człowiekowi po jednej stronie kłody.
I believe there's a great need here. And this is also the reason why Christianity has got such a bad so many nations.
Wierzę, że jest wielka potrzeba w tej kwestii i wierzę, że też jest to powodem, dla którego chrześcijaństwo ma tak złą sławę w tak wielu narodach. Dobrze wiemy, że nawet nowonarodzeni chrześcijanie przynieśli wiele hańby imieniu Jezusa.
All of us know how born-again brought such disgrace to the name of the Lord. Why is it? Because they've just been brought to converted.
Dlaczego tak jest? Ponieważ zostali tylko nawróceni, ale nie zostali uczynieni uczniami.
They've not been brought to discipleship. They've not been brought to
Nie nauczyli się odrzucać własnej woli, ani też nie oddzielili się od rzeczy, które posiadają.
giving up their own will or being detached from the things they possess. And therefore, the result of it, Jesus said in Luke fourteen, they are like people who have laid a foundation.
I w rezultacie, jak Jezus powiedział w Ewangelii Łukasza czternastym rozdziale, są jak ludzie, którzy założyli fundament.
Luke fourteen, in the middle of this whole section on discipleship, Jesus speaks about a man who wants to build a tower, picture the entire Christian life.
Łukasza czternaście, w środku tego rozważania uczniostwa Jezus mówi o człowieku, mówi o człowieku, który wznosi budowlę, która jest obrazem całego chrześcijańskiego życia.
And by the time he finishes the foundation, he says he doesn't have enough to complete.
I gdy położy fundament, nie może dokończyć całej budowy.
The meaning is, you see in the context of these three conditions of discipleship, he's not going to complete the tower by paying the price.
I jeśli patrzysz na kontekst tych trzech warunków uczniostwa, to widzimy, że nie jest w stanie ukończyć budowy, chociaż być może nawet ma na to pieniądze, ale nie chce ukończyć tego dzieła.
He has the money, but I don't want to. So, the foundation is our sins being forgiven
A więc fundamentem jest przebaczenie naszych grzechów i otrzymanie Ducha Świętego.
and receive the Holy Spirit.
Jestem dzieckiem Boga, ale czy to jest wszystko, na czym polega chrześcijańskie życie?
I'm a child of God. Is that all there is to the Christian life? It has to be a tower, according to what Jesus said.
Musi być jeszcze budowla, zgodnie z tym, co Jezus tutaj mówi. A człowiek, który nie dokończy budowli, staje się pośmiewiskiem, jak czytamy w wierszu dwudziestym dziewiątym.
And such a person who does not complete the tower is the object of ridicule, it says in verse nine. The angels in heaven are amazed
Aniołowie w niebie są zdumieni, że chrześcijanin zakłada tylko fundament chrześcijańskiego życia i wyobraża sobie, że to jest chrześcijaństwo.
to just lay a foundation in their Christian life and imagine that that is Christianity. So that's why it's very important that we
Dlatego tak ważne jest, abyśmy to podkreślali i zrozumieli, co Jezus ma na myśli w Ewangelii Mateusza w dwudziestym ósmym rozdziale i dziewiętnastym wierszu, że musimy iść do każdego narodu i czynić wszystkich uczniami.
understand what it says here in Matthew twenty-eight, verse nineteen, that we must go into every nation and make disciples.
W jakimkolwiek dzisiaj jesteś narodzie, jeśli głosisz słowo, powinieneś czynić uczniów.
Whichever nation you are in today, are
I chciałbym jeszcze jedną rzecz na koniec powiedzieć.
make disciples.
W powiązaniu z tym Jezus mówi: oto jestem z wami zawsze.
I want to say one more thing before I conclude, and that is, it is in connection with this that Jesus said, lo, I am with you always.
Jeśli to będziecie robić, pójdziecie do wszystkich narodów i będziecie czynić ich uczniami.
If you do this, go into
Ja będę z wami zawsze. Jak ludzie mogą oczekiwać spełnienia tej obietnicy bez spełnienia warunku? Jakże dobrze wiedzieć, że kiedy idę na cały świat głosić Ewangelię i będę czynił ludzi uczniami, Pan będzie zawsze ze mną. Pomódlmy się jeszcze krótko. Nasz niebiański Ojcze, pomóż nam to zrozumieć w naszym życiu, abyśmy rozumieli to w naszym własnym życiu i mogli czynić uczniami i byli odpowiedzialni w naszym zwiastowaniu, aby czynić innych uczniami. Modlimy się w imieniu Jezusa. Amen.
In Jesus' name, Amen.